W poprzednim filmie omówiliśmy sobie pokrótce historię tarcznika niszczyciela w naszym kraju i tego, jakie objawy powoduje na poszczególnych częściach roślin. Natomiast w tym momencie warto też porozmawiać, jak monitorować jego obecność w poszczególnych fazach rozwojowych w naszym sadzie i ewentualnie co możemy robić w poszczególnych momentach sezonu wegetacyjnego, jeżeli chodzi o ochronę przed tarcznikiem niszczycielem. Czyli powiedzmy, mamy okres wczesnej wiosny, co wtedy powinniśmy zrobić? Czyli pójść do sadu, tak? Na co zwrócić uwagę i co ewentualnie zrobić, jeżeli stwierdzimy, że tarcznik niszczyciel u nas w sadzie występuje.
Więc e, mamy, tak jak powiedział Pan, początek sezonu, mamy początek maja, e, rośliny są w różnych fazach rozwojowych. Widzimy tutaj e, drzewo jabłoni w pełnym rozkwicie, pięknie kwitnie.
Tak.
Jesteśmy w sadzie, w którym stwierdzono występowanie tarcznika niszczyciela, ale niezależnie od tego, czy stwierdziliśmy sami obecność tarcznika, czy jeszcze nie, a nasz sad znajduje się w pobliżu y, takich sadów, gdzie, gdzie ten tar- tarcznik występuje, y, powinniśmy zastosować monitoring.
Mhm.
We wcześniejszych materiałach powiedzieliśmy sobie, że tarcznik jest gatunkiem o niezwykle małych rozmiarach ciała. Tutaj wielkość tych poszczególnych osobników to jest około jednego milimetra nawet, więc bardzo mała.
Bardzo małe.
Nie, nie jesteśmy w stanie wykryć go gołym okiem. Natomiast mamy bardzo dobre sposoby na monitorowanie obecności różnych stadiów rozwojowych. Teraz na początku maja, już od fazy różowego pąka jabłoni, możemy rozpocząć lustrację czy monitorowanie jednego ze stadiów, które właśnie się monitoruje, czyli samców, dorosłych osobników męskich.
Mhm.
Drugim stadium monitorowanym u tarcznika są larwy, ale do tego czasu, do pojawienia się larw pierwszego stadium mamy jeszcze około miesiąca, to w zależności od temperatury. Natomiast teraz, tak jak powiedziałam, od fazy różowego pąka praktycznie możemy w sadach wykładać już, yy, instalować, montować pułapki feromonowe.
Mhm. Czyli powiedzmy takie standardowe pułapki jak do monitoringu na przykład lotu owocówki czy zwójkówek, tak?
Owocówki, tak, tak.
Mhm.
Do monitorowania tarcznika najlepiej właściwie sprawdzają się pułapki typu delta, z tym, że stosujemy specyficzny feromon, czyli ten zapach, który wabi samce tego gatunku.
Mhm.
Klasyczna pułapka typu delta, w środku już znajduje się podłoga, Lepowa, może tutaj zaprezentuję, prawda?
Mhm.
Jest, o, nawet płatek kwiatka nam się tutaj jabłoni już przykleił. Podłoga posmarowana lepiszczem i do tej podłogi przytwierdzamy dyspenser z feromonem.
Mhm.
Dyspensery mam tutaj specjalny dyspenser, który jest produkowany właśnie, ukierunkowany na wabienie samców tarcznika niszczyciela.
Mhm.
Ten dyspenser, o bardzo dziękuję, ten dyspenser delikatnie wyciągamy, staramy się go nie dotykać i wykładamy do środka podłogi.
Może pomogę. Przytrzymam.
On się przykleja już samoistnie do tej, do tej podłogi lepowej. Taką pułapkę mocujemy. Preferuje się, żeby pułapka była przymocowana na drzewach od wschodniej bądź północnej strony, tak żeby nie była w pełnym słońcu.
Mhm.
I zawieszamy tak mniej więcej do dwóch metrów wysokości.
Wysokości, tak?
No, tak mniej więcej jak tutaj. Czyli w ten sposób mamy już zamocowaną pułapkę na drzewie yy, z aktywnym zapachem, feromonem
Feromonem. Mhm. Czyli ten feromon będzie przywabiał samce.
samce.
Ok.
Ten feromon będzie wabił samce, bo jest to zapach, który produkuje samica właśnie w celu zwabienia samców do kopulacji, prawda, czyli do zapłodnienia.
Mhm. A
Pamiętamy o tym, że ten feromon nie jest aktywny, nie jest aktywny przez cały czas, on się ulatnia, to jest substancja lotna, więc musimy wymieniać go tak mniej więcej co trzy, cztery, pięć tygodni, w zależności od temperatury, bo
jasne. A jak długo trwa okres lotu takiego tego pierwszego pokolenia, jeżeli chodzi o samce?
mhm.
Ile czasu?
To zależy od temperatury.
Mhm.
Samce pojawiają się w bardzo różnych okresach czasu, w zależności od temperatur, jakie mamy w kolejnych sezonach. I badania, które prowadziliśmy na Uniwersytecie Przyrodniczym, wykazały, że ten lot jest naprawdę, rozpoczyna się w bardzo różnych terminach. W takie ciepłe sezony w dwa tysiące dwudziestym roku to był nawet początek maja, czyli praktycznie dokładnie tak jak w tym terminie, w którym teraz jesteśmy, bo rozpoczął się szóstego maja, więc bardzo wcześnie.
Mhm. Bardzo wcześnie.
Natomiast kolejne sezony pokazały, że temperatura ma ogromny wpływ na ten wylot samców i miał on miejsce zazwyczaj w, trze- w drugiej, trzeciej dekadzie maja, tak pomiędzy drugą a trzecią dekadą maja.
Pamiętam w tamtym sezonie bardzo chłodna wiosna i rzeczywiście ten lot samców pierwszego pokolenia odbył się właśnie e, chyba w trzecim tygodniu, tak, maja, także pod koniec samego maja.
Tak, tak. Mhm.
Rzeczywiście, czyli to jest to duże zróżnicowanie pod kątem tego, jakie będą temperatury od początku sezonu wegetacyjnego.
Tak, i nie możemy tutaj, nie możemy tutaj bazować na danych z poprzedniego sezonu tylko i wyłącznie i na nich się opierać.
Mhm.
Musimy monitorować, e, sprawdzać temperaturę. E, do tego celu służą również e, sumy efektywnych temperatur, które ustalają jak gdyby e, terminy pojawu poszczególnych stadiów rozwojowych i tak też właśnie pojawu między innymi osobników męskich. Ten lot samców, to o czym pan, o, o co pan pytał, tak jak mówiłam, rozpoczyna się w różnych terminach i trwa również w, zale- w zależności od temperatury około dwóch tygodni, czasami, czasami dłużej, szczególnie właśnie tego pierwszego pokolenia.
Mhm.
On jest taki krótszy aniżeli lot kolejny, który ma miejsce w okolicy sierpnia, czyli lot tego już drugiego pokolenia tarcznika.
Mhm. Jasne. I ostatnie pytanie. Mając tą pułapkę, widząc, że zaczynają łapać się samce, co nam daje ta informacja? Że już wiemy, że one się zaczęły pojawiać.
No właśnie. No właśnie. Jeżeli chodzi o tarcznika niszczyciela, to tutaj ten monitoring osobników męskich nie będzie nam służył do tego, że mamy wejść zaraz ze środkami ochrony roślin, bo jak na razie nie mamy tych informacji, które mówią o możliwości ograniczenia osobników męskich za pomocą insektycydów.
Mhm. Mhm.
Natomiast ta informacja jest bardzo ważna, jeżeli chodzi o występowanie kolejnego stadium rozwojowego, które właśnie zwalczamy u tarcznika, czyli pierwszego stadium larwalnego, larw tak zwanych wędrowców. Po obserwacji pierwszego samca na pułapce, to jest okres tak mniej więcej trzech, czterech tygodni, również w zależności od temperatury, kiedy możemy się spodziewać właśnie pierwszego stadium larwalnego.
Mhm. Czyli
Pierwszego stadium tego, które zwalczamy.
które zwalczamy.
Tak.
Jasne. Czyli zachęcamy wszystkich do wywieszenia, może nie wszystkich, ale na pewno osoby, które stwierdziły obecność tarcznika niszczyciela w swoim sadzie, do wywieszenia pułapek już teraz, po to, aby monitorować aktywność samców. Do tematu ochrony czy ochrony sadów przed tarcznikiem, czyli zwalczania tego pierwszego stadium larwalnego pierwszego pokolenia, na pewno wrócimy już za niedługo. Ja jeszcze raz bardzo dziękuję za taką rzetelną, obszerną wiedzę na temat tarcznika niszczyciela i myślę, że usłyszymy się już niedawno i przekażemy kolejne informacje. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Do usłyszenia.
Dziękuję, do usłyszenia.